Miasto Olsztyn, ulica Kopernika dwadzieścia osiem. Wiekowa kamienica. Widzimy po niemiecki napis Willa Martha. I tuż obok znajduje się odnowiona kamienica, na której jest ciekawa symbolika. Widzimy na przykład księżyce i gwiazdę Dawida. Pada deszcz, ale może uda mi się coś nagrać. A jest to plac generała Bema. Deszcz jest coraz większy, także na chwilę przerwę nagrywanie. Więcej ciekawej symboliki już nie znalazłem.